To jest absolutnie istotne, dlatego masz kalendarz przed sobą i Państwu ten kalendarz pokażemy. Dzisiaj mamy 14 dzień lipca.
Tak jest, 14 dzień lipca, urodziny Marceliny i Kamila.
To imieniny jak już.
Imieniny.
<laughs>
Wyjaśniał prezydent Andrzej Duda. Kolejnych wyjaśnień, mam nadzieję, udzieli minister finansów Magdalena Rzeczkowska, która dołącza do nas w rytmie dnia w Polsat News. Bardzo dziękuję, pani minister, za przyjęcie zaproszenia. Witam w Polsat News. Dzień dobry. Słyszymy się, pani minister? No to w takim razie pozwolą państwo za krótką chwilę do pani minister będziemy wracać.
Najpierw rozgrzewka, a potem ochłoda w wodzie. 6500 osób dało nura do jeziora Curyskiego w Szwajcarii. Śmiałkowie przepłynęli około 1,5 kilometra. By wziąć udział w imprezie, która odbywa się w Zurychu od 1985 roku, trzeba było spełnić kilka warunków. Najważniejszy z nich to różowy czepek na głowie.
Pływam stylem klasycznym, każdego dnia pokonuję kilometr w wodzie, ale dziś nie chciałem być z przodu. Wolałem wtopić się w tłum, to lepsza zabawa.
W ciągu blisko 30-letniej historii impreza przyciągnęła nad jezioro Curyskie ponad 130 tysięcy pływaków. Wszyscy wpadli w wir dobrej zabawy.
Do dnia dzisiejszego nie dostaliśmy oficjalnego zgłoszenia o zaginięciu jakiejkolwiek osoby.
Weronika Korol prosto z nadmorza, z miejscowości Jantar.
To nie musi być przykry obowiązek, wręcz przeciwnie. Extreme Ironing, czyli ekstremalne prasowanie, to specyficzny sport idealny na wakacje. Reguły są proste. Pomyśl, gdzie nie da się prasować i właśnie tam wybierz się z deską i żelazkiem, by udowodnić sobie i niedowiarkom, że jak się nie da, jak się da. Emocje gwarantowane i tylko niektórych może gnieść świadomość, że po takim prasowaniu rzeczy będą bardziej wymięte niż przed.
Does it say on the menu we've got draft beer?
Klient nasz pan? To nie tu. W angielskim Sheffield powstała restauracja, w której obraza majestatu to chleb powszedni. Są krzyki, rzucanie talerzami czy mięsem. Zdarza się też awantura o kasę.
Are you tossers? Get f***ing Karen so I can earn more money.
A skarży pyta wyganiany jest stąd z kopyta. W tej knajpie kelnerki dosadnie dają odczuć, jak bardzo nie lubią swojej pracy. Ale obrażanie jest wręcz wskazane, bo to nowatorski pomysł pokazania, jak ciężka jest praca z klientem. W skrócie, role się odwróciły.